Cześć, jestem na dzisiaj ze mną jest.
Assassin z kanału Void 4 Assassin, witam was.
No właśnie, słyszeliście.
Z kanału Void 4 Assassin 1 2 3.
Czekaj. Tryb rankingowy, kul latające, solo 4 na 4 na 4 na 4. Idziemy do Jokera. Nas. Albo tego no może 4 na 4 3 go, klikam. Oj, czekaj, czekaj, tu może będzie to. Jest, dodaj takie coś, dodaj, tu jest.
Przyjaciele.
Ale nie mamy się w przyjacielu.
No właśnie.
Wyszukuj, jak się nazywasz?
Mhm.
I
Void 4 Assassin.
B O I T Void 4 Asy Asy I Void 4 Assassin.
4. Asy, asy, in.
Kurde, nie tu.
Masz?
Wysłać. Jest.
Ale to jest zespół.
No to chyba nie mamy. No to wejdźmy i może się tam spotkamy. 3, 4, go.
3, 4. No coś ci teraz zacięło się.
O. No to tak zawsze.
Na stówę nie będziemy razem.
Zobaczymy. Widzimy się, jak będziemy już. Dobra, widzę, ma zmiana planu, my zawsze wchodziliśmy w tonie, w tamtą mała pomyłka była. Ale to nie takiego chyba. Czekamy tylko na niego już.
Czekaj, no. 3.
Czekaj, tu coś jest. Tak, 3, 4, go.
Nie, 0.
Dobra, widzimy się, jak już dołączymy. I jesteśmy.
Dobra. Tak, jesteśmy na tej samej mapie.
Ale kim jest? Ja mam nożyczki.
Jestem czerwony.
Jestem. Ja nie wiem.
Chwilę, ja stoję przed tobą, to ty. To ty.
Skaczę.
Ja też skaczę.
Ha, siema!
Dobra, no to jesteśmy razem w teamie.
No nie wiadomo, bo są wszyscy, są wszyscy.
No tak.
<laughs> Dobra, leję. Leję.
Ja mam łuk enchantowany.
Tego co? Niebieski. Chcę w niebieskich.
A ja?
Skaczę.
To. Dobra.
Ty nagrywasz też już?
No.
Fajnie. Siu, jesteśmy już.
Zbieraj 30 tych takich srebrnych na ten taki.
O, jesteśmy tu powiadomienia. Muszę włączyć powiadomienia zaraz. <laughs> Taki mały przypał. No i jeszcze dawaj, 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 dawaj. To ty? Tak, cześć.
O, mam.
Ja też mam. Dobra, idę kupić od tej baby. Pyk. Kupiłam sześć, tylko 6. Ja nie mogę tak mało.
Dawaj. No, ale ja już obudowałem most. Tutaj jeszcze.
Co jest?
To buduj.
Ej, coś mi się... No idę, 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 bo coś mi się... Pyk.
Ty nie niszcz tego pajacu. Jak ja nie lubię tych pajacy, co grać nie umieją. I wełną zabudują, jak w prawdziwych Bedwarsach, a to prawdziwe Bedwarsy nie są.
Tak, no ogólnie tacy. No nie mamy, widzowie, prawdziwych Bedwarsów, ponieważ tak, znaczy mi działają, ale Wojtek nie ma serwera i nie Wojtkowi nie chce coś wejść.
Bo nie.
Więc
No właśnie.
no więc gram z własnymi. Nie wiem, po co tą wełnę, ja mam nożyczki.
No co za pajac! Ja nie mam nożyczek, ja idę po nożyczki, nie?
Ja i oni grać nie umieją, to oni naprawdę nie grają.
<laughs> Ty niszczysz?
Tak.
Ja też niszczę mu tu. Bo on jest jakiś głupi. Nie wiem, jak się bronić.
Ej, na moim kanale nie ma przeklinania.
Co?
Proszę się być cicho.
Powiedziałem tylko, że jest głupi.
Nie ma takich słów na moim kanale.
No co za pajac, no!
No co on tu robi?
On jest jakiś...
Ja nie wytrzymam. Trzeba go zepchnąć jakoś stąd.
<laughs> Tak, żeby wełnę całą stracił.
Trzeba go zepchnąć. No, patrz, obudowuje to.
No on jest po prostu jakiś...
Napiszę mu przestań. P, S, T, A, N. Przestań, chłopie. Przestań. Możesz przestać?
No to...
A ja go budowuję, nie, ja sobie go budowuję.
Weź go obuduj baterokiem.
Boże, ja nawet nie, ja tam nie, tego nie niszczę.
Ej, weź go obuduj tym kamieniem.
Ja nawet tego nie niszczę.
Obuduj tym kamieniem. On nie ma żadnych tych.
Ja nawet tego nie niszczę. Ja po prostu zbieram. No dobra, idę.
To jest strzały.
Ja idę kupić jakieś narzędzia, bo ja nie wytrzymam zaraz, jak nie zakupię narzędzi.
Nie no.
Jak on wnerwia, no kurczę, jaki to jest debil, no.
Czy ty chcesz...
Nie no, naprawdę to jest jakaś przeginka, nie?
No zabieram całą wełnę niszcząc to.
No diamenty mi chłop z ryja zabrał. Ej, tak nie wolno, chłopie.
I dobra, przestał budować.
Podaj.
Ej, przestał budować tamten. Ja mu niszczę to wszystko.
Co za pajac.
No.
Pajac. Po prostu pajac. Oj, oj, oj. Ja tego komentować nie będę.
Co, znowu buduję coś?
No ale tak, ale nawet komentować nie będę. Ale nawet nie mam tego zamiaru komentować, nie? Ja po prostu mnie tu nie ma, ja tu nie istnieję. Nie.
Ja tu niszczę to wszystko od niego.
Co za zielony pajac. Zabijam zielonego, pyk, gitara.
Co?
I czerwony.
To gdzie ty jesteś?
O kurczę, chłopie, co?
Co, oni próbowali się przedostać?
Ja już jestem tutaj na tym, na głównej arenie. Ja mam takie rzeczy, że idę szybko je schować.
No nie buduj! Nie buduj!
Znowu buduję?
Cymbale.
Znowu buduję on?
Tak.
Nie!
Ja nie wiem, ile można. Odcinek trwa dopiero 6 minut i 20 sekund, a on już buduje. Znowu.
Dobra, mam to. Dobra, mam go gdzieś. Dosłownie gdzieś.
Chowam Wojtek do...
No, co za pajac! Co mi zamknął, żebym mu nie niszczył? Ja po prostu... Jak cię znajdę w prawdziwym życiu, to po prostu...
Ja do Ender Chesta chowam rzeczy, ja mam takie epickie rzeczy.
Tak?
No.
Ender Chesta?
Tak, żeby nikt ich nie wziął.
Aha. Ale jest coś w cheście? Nie.
Było, ja zabrałam diamenty.
Aha, nie wnikam. Zaraz będę miał złoty miecz.
I płotki mam.
Nie.
Biorę jedną potkę, piję.
Wziąłem żelaznego.
Z czego ta potka była? Nie mam pojęcia.
Ty potkę wypiłeś?
Jakąś zieloną, no.
Palionową, tak?
Palion. W ogóle na moim kanale miał być odcinek z Akinatora.
Jaki jestem?
Nie. Ale jak
Ale jak na to?
tam było takie pytania, że musiałam... Tam było, się zatrzymam na chwilę. Okej, widzowie.
Czerwone buty.
Zginęłam, ale na szczęście nie miałam jeszcze wartościowego.
No co za... Ja mam dużo przy sobie i zginąłem.
Ja muszę mieć lepsze itemy sobie, kurczę, bo to tak się nie da po prostu. Po ile jest jakiś miecz? Dobry.
Mogę ci dać miecz. Przez chesta.
Nie, to... Nie, chcesz żelazny miecz? Bo ja mam dwa.
Ja mam też dwa.
No to będę mieć dwa itemy. To jeden schowam do Ender Chesta sobie. To też schowaj rzeczy do Ender Chesta, żeby nikt ten nie brał ci ich.
No, nie. Dobra.
Bo i tak przecież, kurczę, a mam laga serwera, dobra.
I jeszcze 7 tych takich złota.
Ale takie kitry odpycha nam prawie 4 metry, ale dużo on nie daje. Zielony, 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 wesoły zielonej, bawię się łańcuch na mnie, co to jest?
Zielony tu jest? Ty!
O, jakie mam rzeczy, idę je schować.
A nie myślałem, że to żółty jest.
Diamentowy miecz już mogę mieć. A wiesz, on jara?
Fajnie.
8 minut odcinka i 39 sekund, a on już obudował całą prawie wyspę, nie ma jak się tutaj dostać.
Serio?
To zobacz co. Ja tego nie komentuję.
Chyba nie chcę.
Ja nawet tego nie będę komentować.
Brak pieniędzy.
Ja nawet tego nie będę komentować.
No ja też nie będę komentować, jakim on jest gamoniem.
Ile ja mam tego żelaza, tego złota, tego wszystkiego, hopa.
Ja mam diamentowy kilof, idę komuś wejść.
3, 4.
Ja też mam. Idealnie. Ja mam jeszcze dwa diamenty.
No?
Mhm.
Bo jeszcze jeden lepszy, jakbyś chciała walczyć z kimś.
Schowałam. Schowałam się, że nie będę tych marnować ich ty. Tylko muszę starać się nie... Może zbrojkę lepszą kupię, ale nie, kurde, nie opłaca się kupić zbrojki, skoro ja i tak mam... Nie wiem.
Siema, czerwony gamoniu, czerwone buty, czerwone korale, czerwone nogi.
Widzę was, widzę was. Widzę was, siema.
Co? Chłop miał szmaragdy.
Wziąłem.
Ej, wziął?
O, tak, wziąłem.
Cholera.
To nasze wspólne przecież, no to... Kurczę, co się dostać do tych...
Weź wbij się do tych czerwonych.
I robię nożyce.
A ja wełny nie mam. Matko, to nasz. Jak się przestraszyłem.
Dobra, idziemy.
Dawaj. Ja też mam nożyce.
Czekaj, odsuń się, odsuń się.
A ja też mam nożyce. Wbijasz im? O nie, bo tu jest czerwony, uważaj. To jest gamoń. Atakować gamoniów.
Uważaj, bo cię zepchnie się, będzie po tobie.
No nie, co za chłop.
<laughs> Jak spadł!
Widzę, że kolejny to... Nie, on nie spadł.
Ale mu jaki dzban.
A już słyszałem, że spadł.
Może odsunąć, nie mogę kopać, możesz się odsunąć? Odsuń mi się stąd.
Ja też nie mogłem kopać. Weź ja mu niszczę to tam, gdzie on stoi.
Dobra.
Co za cholera? Ale on ma jedno życie. Wiesz o tym? Wiesz o tym, że on ma jedno... Nie! Jo!
Dobra, chodźcie, drogę to nam robię.
Spoko. Tylko wełnę pozbieram.
<laughs> Dobra, zabijam go, chłopana. Ej, tu to jest gdzieś łóżko ich. Ale oni mają tak obudowane to ucho. <laughs> Ucho.
Ale ja mam diamentowy kilo.
O, to ty!
Spoko. Ła! Dostałem od kogoś. A od niego!
Bije, bije. Ginę, ginę, ginę.
Bij go, bij go. Jezu.
Mało HP. Tu jest ginam. Bierz moje rzeczy!
Ale oni już zabierali pewnie.
Nie, pewnie. Teraz kop się, kop się.
Kurczę, biją mnie!
Kobluj się, kobluj się. <laughs>
No ja nie miałem żadnych bloków przy sobie.
Da, idę tam. O, no i co on drewnem to... Ja nie wiem.
A jest Ender Chesta Co?
Widzisz, co on zrobił? Drewnem obudował całe łóżko.
No?
Jak zniszczy ten kamień...
No ale dobrze.
To zniszczył chyba ten kamień.
Jak on zniszczył ten kamień, to po prostu go zamorduje. A nie, nie zniszczył, dobra.
Mhm, nie wiesz. Idę do zielonych.
Zauważyłem.
Do zielonych.
Jeden zielony został.
Już nie.
Tak,
Zielony, zielonych nic nie ma. Idę do gdzie indziej.
Czerwony, bo mnie wnerwiają.
Spoko.
Życzę im, żeby, kurczę, nie wiem, życzę im śmierci.
A ja idę nie pomywać się do czego.
No bo chłopie, no patrz, to wiesz, fajnie grasz sobie, nie? Nagle, ale fajnie wszystko, gitara, wszystko się zapowiada, bum, cyk, cyk.
Boże, jaki on jest... Ale on drewno marnuje, no po prostu pajac. Ma...
Nie. Co jest? Zabiło?
Coś cię zabiło?
Coś mnie zabiło!
Cię zabiło.
Ja nie ma.
Milionkami.
Zielonka, zielonka.
Mielone, mielone.
Miluni, lubi siup, miluni.
Ja lecę do żółtych, nie?
Dobra, bo to prawa autorskie, nie śpiewamy tu żadnych piosenek.
Prawami autorskimi nie możemy, ale bez praw autorskich można.
W ogóle, widzowie, wiecie, że jak ktoś nagrywa jakieś reakcje na piosenki, nie? To są przecież prawa autorskie, to są prawa autorskie.
To niszczy prawa autorskie. No właśnie. No właśnie.
Dlatego większość odcinków takim jest zbanowanych. Chociaż ja takich pewnie kiedyś też nagram, ale ja na pewno spytam się o zgodę tego twórcy. 13 minut i 20 sekund odcinka, a już czerwoni prawie giną. Jak tak można? Po prostu to jest cudowne. Maksymalny odcinek na kanale może trwać chyba tylko 3 godziny.
No, ale jak chcesz zrobić dłuższy niż...
No, mój trwa 13 minut i 44 sekundy.
To będziemy musieli weryfikację zrobić.
O.
Potem zostawić ten odcinek i...
No. Ja nie muszę.
O nie, nikt go nie widzi, bo oni mają tutaj zabezpieczone tym radarem.
Ja idę.
Cholery.
Chodź na ten. Chodź na czerwonych.
Właśnie. Nie, ja byłem na żółtych.
Ale chodź na czerwonych. Ja tutaj ich takich robię, to nie jest zabudowane.
Czekaj.
Ty nie ma łóżko, trzeba było jakieś całą tą wannę, żeby łóżka znaleźć.
Oni nie mają łóżka.
Czerwoni? Ale zniszczyłam. A ja zniszczyłam. Chyba. Ja czy ktoś inny? Nie pamiętam, ktoś im zniszczył chyba. Nie wiem, ale ktoś im zniszczył i tyle.
Ja sobie wziąłem wełnę teraz i będę do żółtych leciał.
Tutaj nic nie mają w tych skrzynkach.
Wiesz? Do żółtych lecę.
Do żółtych?
No.
No ja chyba na niebieskie. A nie, Boże, nie jesteśmy niebieskie.
Gdzie są ci żółci? A po tej stronie.
Ej, trzeba pilnować żółtych, bo jesteśmy teraz sami z żółtymi. Będzie po nas.
Kurczę, nie mogę się wydostać.
No nie, oni mają cały czas te radary głupie.
No to co?
To, no, ale oni będą mnie widzieć przez ścianę nawet, jak im wejdę na ten.
Nie, te radary tak nie działają.
No to jak działają?
Działają tak, że po prostu wyczuwają ruch i wtedy po prostu pika im.
Hej, mam fireballa. Rzuciłem do nich fireballem.
Ma fireball. O, ja nie mogę.
Ja uciekam, bo ja mam 7 tych emeraldów, to ja uciekam.
Pomocy! Pomocy! Zabili mnie.
Zabili cię?
I ty mnie nie pomaga.
Ja mam 10, ale ja mam 10 emeraldów, ja muszę uciekać.
Oni mieli diamentowe. Oni mieli wszystko diamentowe.
Co? Oni mają wszystko diamentowe, ja też idę po diamentowe rzeczy.
Mhm, te diamentowe rzeczy.
No, bo mam już emeraldy na to.
Trzeba pilnować tych żółtych skurczybyków.
Dobra. Mam taki mieczyk i chowam do Ender Chesta, chowam sobie 5 emeraldów.
Ktoś tu drogi, jakie to drogi. Jakiś ktoś tu drogi zbudował. Idą żółci, idą żółci.
Ej!
Atakują!
Atakują żółci?
Atakują!
Lecę, lecę do ciebie tam.
Na moście! Na moście!
Wiem, widzę, ślepy nie jestem, bo jestem za tobą.
Fireball mają! <laughs> Ej, wiesz, że już po nas jesteśmy. Ja nie, już po nas.
Fireballa mieli. No co za...
Nawet nie. Ej, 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 gdzie oni są?
Ej, ja mam w Ender Chestie schowane emeraldy, ja mogę sobie jeszcze kupić coś.
Nie marnuj emeraldów, ty teraz lepiej kupuj miecze.
No, kupiłem właśnie miecz za emeraldy chyba, nie?
Ja tu kupiłam trzy miecze i chowam je do Ender Chesta wszystkie.
Diamentowy.
Znaczy trzy chowam, a jeden biorę.
Aha.
Kupiłam cztery miecze, trzy chowam, jeden biorę, nie? Bo tu trzeba być przygotowany. To ty.
A co? A co? Myślałem, że to jakiś żółty?
No i ta, ja nie mogę, tu jest tyle tych ludzi, tych dzbanów, że tak powiem.
Żółtych?
Ej, Wojtek, pilnuj!
No jest tylko żółty.
Patrz, co on robi, patrz, co on robi.
Co?
Kopluje się.
Ale gdzie do nas?
Ej, kopluje się jeden. O, ja nie mogę, myślę, że tu postawi mi wełnę, ja nie przejdę.
Ej, on do nas idzie, dobra.
No, ja nie mogę.
Ej, ja lecę, bo my mamy most na tamtą stronę. Po tamtej stronie.
No wiem przecież.
Ja będę usuwał ten most.
Muszę mieć mieczyk, bo mi... Kurczę, padł miecz.
Ja usuwam ten most, żeby nie przeszedł tu do nas.
To nie ma sensu, on i tak przyjdzie, jak będzie chciał.
Nie, bo nie przeskoczy przez to. Chyba że ma więcej wełny.
No ma, skoro się kopluje, to znaczy, że to chyba ma wełna.
Dobra, ja tu jestem na obronie, stoję, żeby chłop nie weszedł.
O, atakuje. <laughs> Stoję za tobą. <laughs> Idę właśnie przed tobą.
Aha.
Juma, juma.
Ej, ja chyba podbuduję się te.
Widzę żółtych, widzę żółtych.
Widzisz żółtych?
Tutaj.
Spoko, poczekaj.
Wypił pota na niewidzialność, skurczybyk.
Potkę na niewidzialność wypił?
Ja nie mogę, już po nas. Ej, ja mam potę na niewidzialność, Wojtek, teraz mam przerąbane.
On ma potkę na niewidzialność.
Pobiegł gdzieś mi.
Pewnie do nas. Ja już go złapię.
Ej, widzę żółtego, do nas weszedł, do nas weszedł, do nas weszedł.
Nie.
Próbuję go zabić.
Gdzie ty jesteś?
Zabijam go, zabijam go. Spadł, spadł.
Dobra, myślałam, że zginąłeś. Co tu się stało? <laughs> Ci żółci to ma. Ej, atakują nas!
No, no niewidka miał. No.
No i przegraliśmy to.
Bo tamten nie bronił, ja tam rozwalałem, a chłop widział to. Na oczach.
Dobra, dobra, ja też im niszczę, patrz to.
Zniszczyłaś im?
Właśnie niszczę. O nie!
Ja biegnę do żółtego.
Spierdziel się. Idź, idź, idź. Idź, idź, idź mi stąd, idź mi stąd, idź mi stąd, idź mi stąd, idź mi stąd.
Ja im kopię, ja im kopię. Ja im... Spadłem! Naprawdę. Powrót do lobby.
No niszcz. Co to jest?
Oni nie mają już łóżka.
No zniszczyłem już im, no to nie mają. Dobra, gitara.
Zabijają cię i zginiesz.
No i co, ja przynajmniej zniszczyłam im łóżko.
No.
Wygraliśmy chyba.
Następna runda. Na drugim miejscu jesteśmy.
Nie, już chyba koniec odcineczka, co?
No, bo za długo trwało to.
<laughs> Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa.